Najpierw próba generalna, okej? Okej? Witam. Wiele ludzi się pyta, dlaczego ich psy zachowują się źle, dlaczego gryzą, dlaczego szczekają. Ponieważ ja odpowiem, że dlatego, że one są nauczone tego dobrego. Czyli na przykład pozwalało im się kiedyś takie różne rzeczy, że mogły szczekać, mogły wariować, mogły gryźć. Teraz trzeba ich odzwyczaić. A, i jeszcze jedno pytanie. Dużo ludzi pytało się o po co jest klikier. Ja odpowiadam, klikier jest po to, żeby uczyć psa. Właśnie dlatego można użyć klikiera, żeby pies nie gryzł ludzi. Tu jest moja koleżanka, która została właśnie dzisiaj pogryziona. Chodź, Natalia. On dzisiaj ją pies pogryzł i ma całą nogę całą chorą. I ja po prostu nie wiedziałam, co się dzieje. Ona zaczęła krzyczeć i mówi, że pies ją ugryzł. A ten pies dosłownie był taki malutki, taki. Taki długi i taki malutki. Ja nie wiem, co w tego psa tak zło wstąpiło, że zaczął jej gryźć, ale mówi tylko jedno, że zawsze, jeżeli jest obok nas pies, musimy wiedzieć, jak się zachowuje. Nigdy pamiętajcie, że nie wolno podejść do psa, który przecież jest agresywny. Nigdy przecież nie podejdziemy do takiego psa, który gryzie. I słuchajcie, jeżeli w sprawie tych klikierów, to próbuję uczyć tego psa, tego co gryzie, uczyć go klikierem. Na pewno się nauczy. Mam też kota, uczyłam psa klikierem, malutkiego kota, uczyłam mojego psa klikierem, mój pies to bokser jest szorstko włosy, uczyłam go i naprawdę się nauczył. I słuchajcie, ten pies nie może być nagradzany za to, co zrobił. Za to na przykład jak pies ugryzie człowieka, nie może być nagrodzony, tylko skarcony. Nie biciem, bo wiecie, niektórzy tam walą tam psa w dupę i myślą, że to wszystko, tak można z bani powiedzieć. Ale... <coughs> Przepraszam. Ale trzeba skarcić psa. Złapać go za kark i powiedzieć fe albo zły pies. Moja koleżanka się chichra z tego, co ja mówię, ale wiem, bo pomagałam u weterynarza, wiem, bo dużo się uczyłam na ten temat i myślę, że komuś pomogę. Jeżeli będziecie chcieli więcej, to proszę pisać e-maile na www, co ja mówię, przepraszam, na e-mail mateo404@wp.pl. Jeszcze raz, mateo404@wp.pl. I ja bardzo, bardzo dziękuję za to, że ktoś, chociaż ktoś mądry obejrzy ten filmik. Pa!
Żegnaj się.
Pa.
Ona jest tam nieśmiała, wiecie, ale pamiętajcie, mówię, klikierem. Uczcie psa klikierem.